Czy ty przed wyjazdem do Argentyny się bardziej stresowałeś, emocjonowałeś, cieszyłeś, bałeś? Jakie emocje ci towarzyszyły?
W zasadzie nie miałem zbytnio czasu na emocje, ze względu też na to, że zaraz wróciłem z... Wtedy pamiętam, że z Los Angeles zresztą miałem taki wtedy ten trip trochę, że, że tu głównie Stany, Nowy Jork, L A i Chicago, więc dosyć mało czasu było na to, żeby gdzieś tam tak, prawda, w ogóle ja zawsze mam mało czasu pomiędzy różnymi projektami, żeby się tak nastawić do tego. Czy dobrze, czy źle, nie wiem, natomiast sam program naprawdę tam się będzie dopiero działo.
A powiedz mi, czy, bo widzieliśmy...
Kiedy polecą?
Bo, <laughs> okay. Widzieliśmy taką scenę w pierwszym odcinku, gdzie ty faktycznie musisz podjąć pewne wyzwanie, tak? Twoja partnerka z drużyny, no wydarzyło się, co się wydarzyło. Czy ty w takich sytuacjach miałeś z tyłu głowy gdzieś tam, że ludzie jednak kojarzą cię z takim wizerunkiem delikatnego chłopaka, chłopaka związanego z branżą modową i pomyślałeś sobie, kurczę, muszę udowodnić za wszelką cenę, że potrafię, czy to był impuls, że zareagowałeś tak, jak zareagowałeś?
Znaczy, no myślę, że to był przede wszystkim impuls i sytuacja naturalna, w której naturalnie zareagowałem, chcąc pomóc Julii. E, wiadomo, że na, w odcinku widzimy tylko jakieś tam sekundy, prawda, tego wszystkiego, co się działo w przeciągu tam kilku godzin e, całej sytuacji. E, tutaj no, było bardzo trudno, bo to był okres, w którym rzeczywiście no, na początku tak naprawdę Jula gdzieś tam e, tak, a nie inaczej zareagowała na to wszystko i i jej organizm przede wszystkim i nie dała rady. Natomiast starałem się później, żeby też jej jakoś ulżyć w tym wszystkim, żeby psychicznie też odczuła jakąś taką no, chęć do tego, że będzie okej. Więc w związku z czym postanowiłem, że przejmę tak naprawdę dalszą część, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent trasy na siebie. To było kilka, chyba, na, nie, nie wiem, czy nawet nie kilkanaście kilometrów, gdzie wiadomo, no, pod taką górę na wysokości ponad cztery tysiące metrów nad poziomem morza bardzo trudno, żeby, żeby w ogóle cokolwiek robić, ale, ale było to na pewno dla mnie też bardzo fajne przeżycie i fajne przeżycie, że mogłem też pomóc drugiemu.